Cześć, witajcie na moim kanale. Nazywam się Mikołaj Raczyński i jestem trenerem biegania. Możecie mnie znać chociażby z tekstów treningowych na bieganie.pl czy z podcastów Wybiegani Niewygadani, które tworzyłem ze Staśkiem Śmietaną, a także jako trenera społeczności Adidas Runners Warsaw. Jestem także założycielem i trenerem grupy Passion First, która jest widoczna, wydaje mi się, na biegach ulicznych i stadionowych, chociaż na przełajach też oczywiście się pojawiamy. Chciałbym ruszyć z tym kanałem i możecie zapytać dlaczego. Dlatego, żeby dzielić się swoją wiedzą treningową, doświadczeniami, żeby dawać Wam jakieś wskazówki, porady, opowiadać trochę o treningu swoim, to w mniejszym stopniu, a przede wszystkim o tym, jak może wyglądać trening biegaczy i biegaczy amatorów, ale także tych takich biegaczy bardzo ambitnych, którzy gdzieś tam starają się walczyć o jak najlepsze wyniki. A zacznę może trochę nietypowo jak na ten kanał, bo zacznę od cyklu, który roboczo nazwałem Eksperyment Walencja. Będzie to cykl, który będzie tydzień po tygodniu przedstawiał moje przygotowania do Walencji, do maratonu w Walencji, za które ten maraton za 11 tygodni, jeszcze od dzisiaj za 10 tygodni, ale będzie 11 tygodni przygotowań pokazanych. Moim celem jest tam bieg w okolicach 2:30, a może nawet inaczej złamanie 2 godzin 30 minut. Jednak to jest tylko taki cel roboczy, który sobie na początku zakładam. Ten cykl nie byłby eksperymentem, gdybym po prostu trenował, trenował, wykonywał jakieś konkretne jednostki i nic potem z tym nie zrobił. Nazywam to eksperymentem, dlatego że chcę jak najwięcej z tego wyciągnąć dla siebie jako trenera i potem, żeby później przełożyć to na swoich podopiecznych. Dlatego będę zbierał jak najwięcej danych dotyczących tempa, tętna, kilometrażu, zakwaszenia i wielu, wielu innych rzeczy, które gdzieś tam będę sobie spisywał, notował, będę analizował, jak dane jednostki treningowe działają na mnie, jak można je wykorzystać dla innych osób. Dlatego jest to ten cykl nazwałem Eksperyment Walencja. Ale nie przedłużając, przejdźmy krok po kroku po pierwszym z 11 tygodni przygotowań, które tutaj będziemy Wam wraz ze Staśkiem Śmietaną, który będzie moim operatorem i też montażystą, pokazywać. To ruszamy. Zacznę może od tego, na jakim etapie swojej drogi biegowej jestem. No jestem teraz dużo, dużo słabszy niż byłem kilka lat temu.
Wówczas, gdy sam tak naprawdę przede wszystkim trenowałem. Był to rok 2017, gdzie dopracowałem swoje wyniki do poziomu 15:12 na 5000 metrów i 31:20 na 10 000 metrów. To były dwa moje takie najlepsze biegi. No i gdzieś tam potem troszkę zabrakło zdrowia, przeszedłem operację i dopiero tak naprawdę 2 lata temu wróciłem do regularnego biegania. Na początku jeździłem więcej na rowerze, później zacząłem bawić się w duatlon, który cały czas gdzieś tam jest w moim treningu i w moim sercu. Oczywiście duatlon też będzie pewnym moim celem na przyszły rok. A w tym momencie, no w tym roku pobiegłem dyszkę w 32:45 w Poznaniu, ale startowałem też dwa razy na połówkę i te starty nie były zbyt udane, bo raz miałem problem z nogą, a za drugim razem byłem świeżo po antybiotyku, więc te wyniki były bardzo słabe. Wydaje mi się, że 1:16, 1:19, więc można by powiedzieć, że nijak nie predysponujące mnie do tego, żeby łamać 2:30, ale myślę, że jest ten wynik jak najbardziej możliwy, więc ruszam z takiego etapu. Jesteśmy 3 tygodnie po tej połówce, którą pobiegłem w 1:19. Tylko że mówię, ta połówka była bardzo mocno nieobiektywna, bo byłem świeżo po wypadku rowerowym i antybiotyku, więc szacuję, że tak 1:14 <clears throat> to jest poziom, na którym wówczas byłem. Może 1:15, może 1:14, może troszkę szybciej, no ale to jest tylko gdybanie. Żeby tutaj być jak najbardziej dokładnym co do mojego treningu, będę posługiwał się telefonem, żeby sprawdzać sobie dokładne cyferki. Będziemy też Wam wrzucać gdzieś tutaj screeny ze Stravy, żebyście mogli sobie to wszystko wizualizować. Poniedziałek zrobiłem sobie regeneracyjne takie bieganie 12,5 km, niecałe po 4,50. Ja w tym momencie nie staram się biegać rozbiegania spokojnie, nigdzie mi się nie spieszy. Wiem, że jeszcze nie jestem gotowy na kilka akcentów i w miarę żywo biegane rozbiegania, więc to są takie treningi spokojne, regeneracyjne. We wtorek prowadziłem trening grupy Adidas Runners Warsaw na podbiegach i sam trochę potrenowałem z grupą. Zrobiłem 12 podbiegów po około 120 metrów, takich dynamicznych, ale nie sprinty ze struchtem z biegiem w formie truchtu. Łącznie wyszło mi 17,5 km, z tym, że trucht przed i pod to były bardzo, bardzo spokojne bieganie. W środę był jeden z dwóch ważnych akcentów w tym tygodniu.
I to był trening, który macie okazję zobaczyć tutaj na tym filmiku, bo Stasiek był ze mną i nagrywał. To był trening, który wykonywałem z Mateuszem Baranem, z którym od wielu, wielu lat już współpracuję na treningach. Przebiegliśmy pewnie setki, a może nawet już około 1000 kilometrów wspólnie, więc znamy się jak łyse konie i ja bardzo lubię z Mateuszem biegać, bo wiem, że Mateusz jest takim bardzo rozsądnym biegaczem i nie biega zbyt szybko. A zadanie było takie, żeby pobiec szóstkę, tak na dużej intensywności, ale z pewnym zapasem, czyli to biegaliśmy taką szóstkę po 3:30. Wyszło praktycznie równo, to było między 3:31 a 3:29, więc to był taki równy, mocny bieg. Potem zrobiliśmy sobie 3 minuty przerwy i biegaliśmy milę, 1600, będąc dokładnym. I one nie miały być dużo, dużo mocniej biegane, bo zrobiliśmy po 3:25, takim tempem te odcinki biegaliśmy. Ten ostatni może był w moim troszeczkę szybszy, bo ostatnie 500 metrów lekko przyspieszyłem, ale cały czas to była pewna kontrola. Mateusz zrobił jeden odcinek więcej, jedną milę więcej. Czułem się bardzo dobrze. Troszkę się obawiałem tego treningu. Nie byłem przekonany, czy jestem w stanie go zrobić, ale wyszło i to był taki trening w mojej ulubionej skali o trudności 1-10, myślę, że 8-9, czyli taki kontrolowany, ciężki wysiłek.
Widzę go jak coś. Ale śluza mają.
Dobrze, dobrze, dopiero początek.
O, poprowadzić Martin, co?
Tak. Nie, ja za tobą to musiałem być 2 metry.
O, dobrze, perfekto.
Trochę, żebym inne buty założył. Może.
Czy ty byś w tych butach czy bez biegał, to już chyba bez różnicy. Jak tam Mikołaj, 60 sekund kończyłeś to koło.
No niestety nie, ale troszkę szybciej.
No to jak wrażenia? Jak wyszło w końcu i...
Super, jak dla mnie to było nawet 105% trening, bo nie spodziewałem się, że uda mi się zrobić cały. Myślałem, że ta szóstka będzie troszkę trudniejsza i potem będę na tych milach się męczył, ale było naprawdę fajnie. Tą szóstkę pobiegaliśmy sobie w drugą stronę, żeby nie kręcić cały czas w jedną stronę. Mamy tutaj fizjoterapeutę na pokładzie, więc wiemy, co robimy w tym aspekcie. Szósteczka ładnie po 3:30 równo. Potem te 4 razy mile zrobiłem 3:25, 26 i ostatnią troszkę szybciej, 3:23 chyba. Także bardzo udany trening. Teraz w weekend czekamy 19 km w sztafecie na maratonie warszawskim, więc nie jest to lekki tydzień, ale kroczek po kroczku buduję 10,5 tygodnia do zawodów.
No, czyli teraz jak zawodowiec, gdzie idziesz? Do fabryki.
Do fabryki 8 godzin.
Dobrze, dzięki.
Dzięki.
A tutaj co, cichy bohater? Jak się biegało?
Bardzo dobrze się biegało. Tak jak Mikołaj, ten sam cel.
Jak zwykle.
10,5 tygodni do maratonu, także wszystko pod kontrolą. Dobre zmęczenie. Oby tak dalej.
Dobra. Żółwik do kamerzysty.
Potem w czwartek taką małą aktywnością był dojazd do pracy rowerem, to łącznie godzinka spokojnej jazdy. I prowadziłem też czwartek trening Adidas Runners Warsaw, ale tutaj tylko potruchtałem sobie z grupą i wyszło 15,5 km, ale bardzo spokojnie, bo średnia z tego wyszło 5,15 na kilometr, więc widzicie, to było bardzo, bardzo spokojne. Wolniej niż biegam na co dzień, ale myślę, że takie coś mi nie zaszkodzi, a spokojnie wprowadza się w tą objętość.
W piątek kolejny spokojny dzień, niecałe 13 km truchtu po 4,45. Ta średnia jest troszkę zaniżona, biegałem może minimalnie szybciej, ale spotkałem też kolegę w parku i z nim 2 km potruchtałem. Realnie by było pewnie około 4,35, 4,40. W sobotę <clears throat> prowadziłem trening Speed Squad. Wydaje mi się, że przy okazji zareklamuję. Wydaje mi się, że to jest najlepszy trening grupowy w Warszawie. Tym razem zrobiliśmy tylko rozruch. Znaczy, przynajmniej ja zrobiłem rozruch przed sztafetą, która czekała mnie w niedzielę, czyli dzisiaj. No i właśnie, dzisiaj można powiedzieć, że danie główne tego tygodnia, bo sztafeta maratońska przy maratonie warszawskim, gdzie zebrałem, myślę, że fajną ekipę swoich podopiecznych, Kamila i Rafała, i wystartowaliśmy. Układ był taki, że Kamil biegł 9,5 km, ja biegłem 19 km 100, 19 km 200 i Rafał niecałe 14 km przy okazji maratonu warszawskiego. I tutaj moim celem był bieg bardzo mocny, ale jednak z lekkim zapasem, tak żeby nie był to trening, który mnie wykończy, wyniszczy, ale taki, który mnie fajnie zbuduje, jakoś tak też pewność siebie po ostatnich nieudanych startach w półmaratonie. No i tak też było. Ruszyłem na początku samotnie, bo Kamil przebiegł tą niecałą dyszkę po 3,27 chyba. I byłem tak zawieszony między grupami. Pierwsze kilka kilometrów starałem się biec w miarę równo, ale było tak 3,32, 3,28. No i stwierdziłem na 6 czy na 7 kilometrze, że zwolnię, bo widziałem, że za mną leci 4 czy 5 osobowa grupa. No i zwolniłem jeden kilometr bardzo znacznie, chyba do 3,45. Faktycznie wypocząłem w trakcie tego jednego kilometra i potem kolejne 12 kilometrów leciałem już w supergrupie, która leciała na normalnie 2,30 w maratonie i lecieliśmy sobie równo 3,31, 3,32, 3,28. Średnia wyszła z tego dłuższego fragmentu 3,30. Czułem się bardzo fajnie. Oczywiście dużo pomagało to, że leciała grupa. Ja tak naprawdę niewiele pracowałem, niewiele pomogłem chłopakom w trakcie tego maratonu, ale czułem się komfortowo, fajnie zjadłem żel, przyjąłem żel, starałem się pić na punktach, to też bardzo ważne w treningu maratońskim. No i to 19 200 średnio pobiegłem po 3,32, z tym uwzględnieniem jednego bardzo wolnego kilometra, tam 3,45, więc jestem zadowolony. To był naprawdę super trening, bez wypuszczania żadnego treningu. No oczywiście jeden dzień rozruchu, ale to też wiele nie zmieniło. No i tak zamknąłem ten tydzień. 107 km, dwa bardzo fajne treningi, trochę podbiegów z grupą. Ogólnie ten tydzień na duży, duży plus. Był to tak naprawdę drugi tydzień, no trzeci tydzień maratoński. Pierwsze dwa miałem też po około 115 km, więc wszystko zmierza w dobrym kierunku.
Kolejne tygodnie będą niewiele łatwiejsze, albo nawet powiedział nawet, że będą trudniejsze, ale o tym przekonacie się na kolejnych filmikach. Na pewno będę starał się bazować na takim treningu, może nie bardzo objętościowym ogólnie, no bo nie jestem w stanie biegać zbyt wielu kilometrów, jeśli chodzi o taki trening maratoński. Myślę, że 120 to będzie maks, jaki, może 125, jaki wyciągnę w treningu, ale będę bazował na długich biegach i takich fajnych biegach progowych, ale to wszystko krok po kroku będziemy sobie tutaj omawiać. Dzisiaj poza tą sztafetą startowało wielu moich podopiecznych. Na pewno na duże wyróżnienie zasługuje Paweł Machowski, który pobiegł w Berlinie 2:28:51, więc wiem, jak to się robi, żeby biegać poniżej 2:30, ale zaraz też sprawdzę minimalnie inną drogę. No i tak minął nam ten pierwszy tydzień. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie jakiś ślad po sobie, zawsze nam jako twórcom to mocno ułatwia sprawę. Dzięki i do usłyszenia i zobaczenia już za tydzień.